Czy jesteś szczęśliwa, trwając teraz w zjednoczeniu ze mną? Tak, Panie, jestem szczęśliwa, czując moje zjednoczenie z Tobą. Zresztą nie ośmielam się zbytnio o tym myśleć. Dlaczego, Wasulo? Dlaczego? Ponieważ nie jestem Ciebie godna. Wasulo, zawsze tęskniłem, by być w jedności z Tobą i aby, jak przyjaciel, znajdować się blisko Ciebie. Jednakże nigdy nie zapominaj, że ja jestem Twoim Bogiem i świętym. Wasulo, czy będziesz jeszcze dla mnie pracować? Wyraziłam Ci moją zgodę. Tak, jestem gotowa pracować dla Jahwe. Ja jestem Jahwe, bądź błogosławiona. dwudziestego lutego osiemdziesiąt siedem. Odmówiłam modlitwę świętego Bernarda. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo. Najświętsza Dziewica powiedziała do mnie. Moja córko, to Jezus cię prowadzi. Nie bój się, Wasulo. Moja córko, posłuchaj mnie. Ja, twoja święta matka, jestem tu obecna, blisko ciebie. Pomagam ci i kocham cię. Pomogę ci zrozumieć, jak Jezus działa. Nie niepokój się. Jezus zjednoczył cię teraz ze sobą. Rozraduj się, Wasulo. Powinnaś mi wierzyć, kiedy mówię ci, że twoja dusza uzdrawia inne dusze w czyśćcu. Wasulo, rób to, o co prosi cię Jezus. On zna twoje potrzeby. Wszystko, czego od ciebie pragnie, to miłość. Kochaj Go bez zastrzeżeń, uwielbiaj Go. Wynagradzaj za tych, którzy napełniają Go goryczą. Wzywaj Go zawsze, aby Mu powiedzieć, że Go kochasz. Nie opuszczaj Go, wypełniaj także wszystkie inne zadania z miłością dla miłości. Te czyny miłości są tym, co najbardziej liczy się dla Niego, nawet jeśli Tobie wydają się one małe i bezwartościowe. One mają wielką wartość w Jego oczach i przez to stają się wielkie. Idź za Nim i wynagradzaj za tych, którzy Go lekceważą. Moja córko, będąc z Nim teraz w jedności, odczujesz Jego krzyż, odczujesz Jego serce. On poprosi cię o dzielenie Jego uczuć, poprosi cię, abyś Mu pomogła, poprosi cię o odpoczynek, o dzielenie Jego krzyża. Cierp, kiedy On cierpi, raduj się, kiedy On się raduje. Twoje cierpienia będą Jego cierpieniami.